A kim ty kurwa jesteś niby?
To ja jeszcze z dwoma na kurwa.
Leży jeden.
O trzema, leży jeden.
Leży jeden.
Jeszcze dwóch, dwóch macie przy
Nie.
Leży jeden.
A kim ty kurwa jesteś niby?
Coś ci kurwa powiem, leszczu, nie? Bóle bagienny, wiesz, o co chodzi? Kurwa, ogólnie ci kurwa złapie, nie? Zobaczysz, co to będzie, kurwa, leszczu pierdolony, nie? Będziesz kurwa przekutywany, kurwa, na cztery sposoby. Wiesz, o co chodzi? Kurwa, zrobię z ciebie kurwa lewraka.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód.
Kurwa jebana, to ty mnie oznaczysz na loko.
A tak się znaczy na loko, to sorry.
No, więc dalej.
Tak to ja.